Witajcie, widzowie, jestem Karol i dziś opowiem wam o moich kurach liliputkach. Którego widzicie teraz na filmiku, jest to kogut rasy karzełek polski, nazywanej kury liliputki. W tym filmiku będę posługiwał się tą drugą nazwą. Widzimy małą kurę liliputkę. Niedawno te kury zamieszkały w moim kurniku. Tylko omówmy ubarwienie kurki. Jest biała, ma szare przebarwienia, czarny ogon i w niektórych miejscach ma rudawo-brązowe pióra. Grzebień ma czerwony, a dziób brzuszek ma z białych piórek. Jak dla mnie jest to przyjemne dla oka ubarwienie. Kurka jest co najmniej dwa razy mniejsza od zwykłych kur. Omówmy wygląd koguta. On długi ogon z czarnych piór i jaskrawe ubarwienie szyi, przechodzące stopniowo z czerwonego <clears throat> w jasno-żółty. Brzuszek ma czarny, a grzebień, tak jak w przypadku kury, czerwony. Kurka znosi co 3 dni jedno jajko. Jest najczęściej biało ubarwiony i nieznacznie mniejsze od jajek zwykłych kur. W moim kurniku znosi jajka w specjalnej grzędzie, ale to pokażę Wam innym razem.
Kogut jest nieznacznie mniejszy od zwykłej kury. Wydaje się trochę większy niż w rzeczywistości jest, bo ma długi ogon. Moja kurka jest na razie płochliwa, bo niedawno przywiozłem ją do mojego kurnika. Nie jest z kogucikiem, ale za kilka dni się już oswoją. Za chwilę zobaczycie porównanie kury czubatki do kury liliputki. Lubi być zaczepny. Wejście, przez które wchodzą kury do kurnika. Widać to od tej strony. Ta kurka lubi jeść ziemniaki i pszenicę, tak samo jak inne kury. Niedługo zrobi się ciemno, więc powoli wszystkie wchodzą do kurnika. Ale na przykład kogucik i kilka kurek jest jeszcze na dworze. Niedługo wejdą do kurnika. Teraz jak jedzą moje kury, te czubate. Widzimy rudą kurę czubatą, a tutaj czarną. Wróćmy do naszych kurek liliputek. Pokażę Wam jeszcze cały kurnik. To już byłoby wszystko. Do zobaczenia.